Siemaneczko, z tej strony Wazzi. Mam jeszcze dla was piątego questa tutaj, którego nie było w odcinku. Tak więc tutaj robię jeszcze dogrywkę. Pick-upik jest. Czy tutaj chodzi o ten staw?
O domek.
Domek?
Mm, według mapy tak.
Nie, dobra. To pokazuję. Wystarczy normalnie odwiedzić staw. Więc szybkie trzy miejscóweczki. Jadę dalej, tylko paliwa nie mam niestety.
Ja idę po U F O.
Będę jeszcze musiał gwiznąć tutaj furę lepszą.
Zaraz się zgarnę.
Spoko, ja już furę mam. To dawaj, dawaj.
No już tylko sobie to zaliczę.
Oj, to już tam jadę powoli. Drugie ulubione miejsce farmera jest na sadzie. A to ci niespodzianka. O, ta fura daje i to ona nawet po trawie jeździ. Masakrycznie szybko. Dobry motyw. Oj, tak jest. Radę? O, jednak dałeś. Czy zaliczy? W powietrzu? Zaliczyło ci?
Właśnie nie. To musi być konkretne miejsce.
Może to jest pomidorek? Czekaj, pojadę na pomidorka. Tak, to jest pomidorek. Pomidorek z pizzą. I lecimy tutaj. To jest bodajże ten staw tam z tymi magikarpiami. Gdzie jest ta babka z busa? Hipis, hipiska?
No wiem, wiem, wiem.
Czy jakoś tak?
O proszę. Dawaj na turbo.
Aż się załaduje.
Ciekawe, kto by był szybciej. Czemu mi... Ale bak. Paliwo mi znika, jak jestem w powietrzu. No chyba dziurawy bak.
Bo, bo gazujesz cały czas.
Nie gazuje, on sam jedzie. Dobra, już wiem czemu. Jak ty mnie podniosłeś, no mission complete, czyli tutaj ta hipiska z tym stawem kajakowym jest ostatnią miejscówką. A mi się zdaje, że to auto po prostu straciło benzynę, bo ty mnie porwałeś, jak ja jechałem i tak jakby dalej się liczyło, że zużywa mi benzynę. Dobra. Tak więc to było ostatnie, piąte zadanie legendarne, które nie zostało uchwycone na wcześniejszych filmiku przecieków. Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić suba, lajka i komentarzu pod filmem. I przypominam jeszcze raz o tym nadchodzącym turnieju. Kto jest chętny, aby się zapisać, zapraszam na ten film, w lewym górnym rogu się wyświetli z burzolotami. Tam jest krótkie wytłumaczenie tego turnieju, albo zapraszam również na Discorda Wazzilandia. I do zobaczenia, hej.